Witam w kolejnym odcinku, kolejna gazóweczka, tym razem trochę nietypowo, bo jest ta pierwsza z serii dość budżetowych gazówek od firmy Golden Eagle. Zobaczcie, tu mamy Golden Eagle, ale tak naprawdę podejrzewam, że podwykonawcą jest firma JG. I zobaczcie, tutaj jest kod.
Aha.
I kod sugeruje, że jest to Jingong. I najprawdopodobniej to właśnie Jingong jest producentem tych giwer dla Golden Eagle'a. W komplecie dostajemy całą papierologię, user manual i co ciekawe, całkiem fajnie napisano, dość wyraźne obrazki, jasne, wszystko w języku English. Powiedziałbym, że nawet takie proste do oporu. Wszystko na ładnym papierze. Jak zdejmujemy zamek, jak rozbieramy naszą klamkę. No więc całkiem fajnie. To, co nas najbardziej interesuje, czyli klama. Jest to HI-Capa w wersji budżetowej. Wycior, szybka ładowarka i paczka kulek. I to wszystko. Oczywiście pudełko odkładamy, interesuje nas tylko i wyłącznie klama. Bierz. Klamka to tutaj właściwie bardzo klasyczna HI-Capa, z tym, że właśnie od Golden Eagle'a. Czarna, wykonana w większości z tworzywa sztucznego. Mamy metalowe dodatki, takie srebrne. I w zasadzie wszystko jest wykonane w standardzie Tokyo Marui. To jeszcze będziemy też sprawdzać, jak bardzo w standardzie Tokyo Marui jest to wykonane. HI-Capa w wersji palnej jest to rozwojowa, powiedzmy, wersja Colta 911, w którym zrobiono magazynek dwurzędowy. Tak, aby miał trochę większy zapas amunicji, ponieważ standardowy Colt 911 ma jednorzędowy magazynek, bardzo wąski. No i ten zapas amunicji nie jest zbyt duży, więc zrobiono sobie Colta HI-Capę, który zresztą do dzisiaj, cieszy się dość dużą popularnością w strzelectwie sportowym, w IPSC.
I to zarówno w tym airsoftowym, jak i w bojowym. No i to jest właśnie taka klameczka. Większość rozwiązań jest tu znana z Colta 911, różni się w zasadzie tylko tym szerszym chwytem i większym magazynkiem. Natomiast mamy tak samo tutaj bezpiecznik chwytowy i bezpiecznik ten klasyczny skrzydełkowy i to również w wersji obustronnej. Mamy tutaj przyrządy celownicze, one są regulowane śrubą i tutaj mamy dwie śruby. Tą regulujemy sobie szczerbinkę lewo-prawo, natomiast tą śrubą regulujemy góra-dół. Muszka jest stała, nieregulowana i nie mamy też tutaj kontrastowych plamek, ani światłowodów, ani nic takiego. Ale musimy pamiętać, że jest to wersja budżetowa i to taka serio budżetowa. Oczywiście możemy sobie sami to zrobić białą farbą, czy jakimś świecącym w ciemnościach lakierem. Tak jak pokazywałem, bezpiecznik jest skrzydełkowy z dwóch stron, z dwóch stron działa tak samo. I o tyle jest to fajne, że ktokolwiek jeszcze nie wie, jak działają te bezpieczniki. Bezpiecznik chwytowy to jest to. Musimy ścisnąć pistolet i wtedy dopiero możemy strzelać. Jeżeli nie ściśniemy, ten spust nam nie będzie działał. Natomiast bezpiecznik skrzydełkowy jest o tyle fajny, że po przeładowaniu go sobie podnosimy. Słyszycie, że dość wyraźnie klika. Co dobrze świadczy, nie powinien się luzować zbyt szybko. Zobaczcie, w momencie, kiedy mamy zabezpieczone, oprócz tego, że nie strzelimy, to też nie przeładujemy. Osobiście akurat to bardzo lubię w high-capach czy w Coltach z tego powodu, że możemy wkładać do kabury bezpiecznie, nawet jeżeli mamy kaburę polimerową czy kydeksową bardzo mocno i ciasno dopasowaną, to tego zamka sobie nie odciągniemy. To czasami dzieje się w kaburach plastikowych, zwłaszcza jeżeli są powiedzmy za ciasne, no czy tak jak często niestety się zdarza w airsoftowych, że nie do końca dopasowane i mamy ten pistolet po prostu może nam się przeładować przy wkładaniu do kabury, co wprowadzi nam kulkę kolejną albo wprowadzi jakąś zacinkę. Tutaj mamy idealnie, zamek jest nieruchomy. Wyciągamy i właściwie tylko zwalniamy sobie kciukiem blokadę jedną, po złapaniu klamki w łapę zwalniamy drugą i mamy wtedy pistolet gotowy do strzału. Co ciekawe, zobaczcie, że w tej chwili nie strzelicie, dopiero naciśnięcie tego powoduje strzał. Konstrukcja jeszcze z 911, do dzisiaj stosowana, do dzisiaj popularna i moim zdaniem świetne rozwiązanie, osobiście mój ulubiony bezpiecznik, a właściwie kombinacja dwóch bezpieczników. Z manipulatorów mamy tutaj jeszcze przycisk do zwalniania magazynka.
Nic skomplikowanego. I dźwignię, która zatrzymuje nam zamek w tylnym położeniu. Czyli teoretycznie, jeżeli skończą nam się kulki, to powinien nam się zamek zatrzymać w tej pozycji. Wtedy zmieniamy sobie magazynek, wkładamy nowy i od razu zrzucamy, wprowadzając kulkę do komory i do lufy. Ale to akurat działa w każdym pistolecie tak samo. Jednak pamiętajcie, żeby nie zrzucać tego zamka na pusto, jeżeli nie trzeba, nie klepać jakoś zbyt mocno, ponieważ ten zamek powstrzymuje nam taki dzyndzel po wystrzeleniu ostatniej kulki, taki mały plasticzek tutaj. Jeżeli będziecie zrzucali to na pusto, bez kulek, to po prostu bardzo szybko sobie wyrobicie ten mały dzyndzelek i niestety klamka Wam się nie będzie zatrzymywała w tym położeniu. Nie jest taką szczególną tragedią w airsofcie, nie oszukujmy się. Natomiast no, będzie to jakaś tam minimalna, ale jednak dysfunkcja klamki. Jeżeli jednak cokolwiek Wam się z klamką stanie, to oczywiście w sklepie jest serwis i mamy worek części zapasowych, więc nie będzie problemu. Magazynek szeroki, dwurzędowy, a właściwie są ustawione naprzemiennie kulki. W teorii jest to dokładnie magazynek ze standardu Tokyo Marui i dokładnie powinny też pasować od pistoletu WE, ale oczywiście za chwilę będziemy to jeszcze sprawdzać. Co do samego rozbijania repliki, ponieważ musimy pamiętać o tym, że po jakimś czasie trzeba ją będzie rozebrać, wyczyścić i nasmarować. A zanim w ogóle to wszystko zrobicie, to trzeba będzie jeszcze ustawić hopka. Tak więc, jak to zwykle w koltach bywa, mamy tutaj dwa wycięcia większe. I tutaj nam właśnie wchodzi ta dźwignia, która zatrzymuje zamek w tym położeniu. I mniejsze wycięcie, które przy rozbieraniu repliki będzie nas najbardziej interesować. To mniejsze musimy ustawić dokładnie tutaj i wtedy wypchnąć. Zobaczcie, ustawiamy dokładnie w tej pozycji i wypychamy. Znaczy wy możecie to zrobić tak, żeby nie wypadło. I potem zsuwamy zamek do przodu. W tej chwili widzicie, że to wszystko jest ładne, czyste, lśniące, ale po kilku strzelankach pewnie takie nie będzie. Więc po paru strzelankach trzeba to wszystko wyczyścić. Ręczniki papierowe, pateczki do uszu i najlepszy przyjaciel, czyli sprężone powietrze w sprayu. Czyścicie to wszystko, smarujecie potem sobie silikonem, gdzieś tam delikatnie po tych prowadnicach. Silikonem macie smarować, ale on nie ma kapać z tej repliki. Natomiast tutaj, to już zawsze w tym samym miejscu, w koltach i w większości replik mamy pokrętło do hop-upu. Minus jest taki, że regulujecie, składacie giwerę, strzelacie. Jeżeli chcecie poprawki, to musicie znowu rozebrać. I tak aż ustawimy tego hopa.
Przy czyszczeniu musimy pamiętać, że tutaj również wszystko czyścimy, smarujemy, zwłaszcza te prowadnice, po których nam się rusza zamek. Ale tak jak mówię, to są niewielkie ilości tego silikonu. Jeżeli mamy już ustawionego hopka albo jesteśmy po kilku strzelankach i wyczyściliśmy giwerę, to po prostu z powrotem ją składamy, ewentualnie wciskając dzyndzel. I znowu ustawiamy to wycięcie dokładnie w tym miejscu. Po prostu wkładamy z powrotem dźwigienkę. W tej chwili mamy już giwerę z powrotem złożoną. Nabijam magazynek gazem klasycznie, zaworem w dół. Tylko to jest kopia Tokyo Marui i niestety miewa tak jak Tokyo Marui. Może najpierw Wam to pokażę. Tu jest zawór. Z zaworu wystaje taki dzyndzel. I tam powinna być taka miniaturowa uszczelka. Niestety zarówno Tokyo Marui jej nie daje i tu chyba też troszkę za bardzo zrobili zgodne z Tokyo Marui i też nie dali tej uszczelki. Niestety powoduje to, że ten gaz troszeczkę będzie nam spierdzielał bokami. Natomiast jest na to bardzo prosta rada. Bierzecie sobie zapalniczkę, tylko nie jednorazową, tylko taką, która wygląda jak jednorazowa, ale ma zaworek do nabijania. I tam zaworek w zapalniczce wygląda prawie dokładnie tak samo jak ten zawór w replice, tylko tam ta gumeczka jest, więc bierzcie sobie szpilkę albo jakąś cienką igłę, wydłubujecie tą miniaturową uszczelkę z zaworka zapalniczki i wkładacie tutaj. I to jest taka mała pierdoła, naprawdę zaoszczędzi Wam sporo gazu i dużo szybciej też będzie ten gaz się ładował. Tutaj zobaczycie, że on będzie trochę uciekał bokami. Jakby tego unikniemy właśnie przerzucając sobie tą malutką uszczelkę z jakiejś tam zwykłej zapalniczki, nawet zużytej. No, powiedzmy, że mamy nabite. I też dokładnie tak jak w Tokyo Marui tutaj mamy poszerzenie tego kanału. A więc odciągamy z pazura i ładujemy kulkami. My wykorzystamy dwudziestki, ponieważ zaraz będziemy mierzyć na chrono. Natomiast myślę, że niektórzy przy dobrze ustawionym hopku nawet śmigają na dwudziestkach piątkach.
I tak wygląda nabity magazynek, właśnie taki powiedzmy dwurzędowy. Po włożeniu przeładowujemy i mamy giwerę gotową do strzału. Nie będziemy Wam tutaj pokazywali za bardzo dodatkowych, dedykowanych akcesoriów typu latarki, laserki i tak dalej, bo nie ma tutaj szyny RIS. Tak więc plus jest taki, że będzie łatwiej dobrać do tego kaburę, minus taki, że no nie za bardzo jest jak dołączyć latarkę, chyba że sobie ją dokleicie do kabłąka spustowego izolką. Także zakładamy ochronę oczu i zobaczymy, jak nasza budżetowa HI-Capa strzela. Ło, jakie uweksy wypaśnie. Dzisiaj takie troszkę okulary gogle od Uvexa. No i dobra, sprawdzimy magazynek oryginalny. Ale też tak jak mówiłem, tu mamy HI-Capę od Tokyo Marui i zobaczymy, jak to będzie w Tokyo Marui. Tu niestety również ten gaz troszeczkę spierdziela bokiem, no ale trudno, taki już urok. I zobaczymy, czy ten magazynek będzie kompatybilny. Za chwilę jeszcze też sprawdzimy na magazynku od WE. Mamy magazynek od WE?
Mamy magazynek od WE całkiem nabity.
Proszę, czyli Paziu mi oszczędził roboty. Na bogato. Dobra, to mam magazynek od WE, to mamy magazynek od Tokyo Marui. I teraz zobaczmy, jak strzela. Przeładowałem? Nie. I teraz pamiętajcie, jak przeładowujemy, to odciągamy zamek i puszczamy. Nie dobijamy go sami, bo tak łatwiej o zacinkę. Tokyo Marui. A tu mamy WE.
Tak więc jak widzicie, zgodność ze standardem WR czy Tokyo Marui jest całkiem niezła, przynajmniej w kwestii magazynków. Ale właśnie, zobaczmy jak zresztą. Spróbuję jeszcze zrobić jeden taki myk. I zobaczymy, czy po zmianie zamka wszystko będzie nadal śmigać. I założymy teraz zamek z Tokyo Marui. Oczywiście nie ma to sensu zbyt dużego, oprócz tego, żeby zobaczyć kompatybilność części, ponieważ ta HI-Capa jest tak budżetowa, że może służyć jako całkiem niezły bank części. Oczywiście nie będą to części tej samej jakości co Marujec, ale i magazynek od Marui. Dobra, z ciekawości zobaczmy jeszcze w drugą stronę. Gazu nie będzie za dużo. Ale teraz zobaczmy dół z Marujca, a góra z Golden Eagle'a. No, powiem Wam, że trochę jestem zdziwiony, że to jest aż tak kompatybilne. Także nieźle, serio. Bez żadnych przeróbek, poprawiania czegokolwiek. Po prostu zamki zmienione, sami widzieliście i wszystko działa. Także całkiem niezła kompatybilność. I może się okazać, że jest to naprawdę niezły dawca części. Oczywiście niższej jakości zapewne niż w Marujcu, ale jednak jeżeli będą Wam potrzebne jakieś części, no to wychodzi na to, że wszystko całkiem nieźle pasuje. Zmienimy to z powrotem, żeby nie pomyliło się chłopakom na sklepie.
Poszłoby w braki.
W sumie trudno powiedzieć, co byłoby lepsze.
I po pensji.
Dobra, to jest Marujec i to jest Marujec. Potem ktoś dostanie hybrydę i nie będzie wiadomo, ile go policzyć.
Jak szef po premii, au.
Dobra. I okej. Najważniejsze, Marujec złożony.
Tak więc jak widzicie, jak na budżetową giwerę działa całkiem nieźle. Wygląda również fajnie. W razie czego może służyć jako dawca do części dla innych giwer, ewentualnie jako po prostu zapas. Jeżeli, nie wiem, mamy klamkę Tokyo Marui, mamy już do tego kabury, magazynki, inne cuda, chcemy jakoś powiedzmy mieć coś w zapasie, czy coś na jakieś bardziej hardkorowe strzelania, gdzie nie będzie nam po prostu szkoda rozwalić Maruikę, no to mamy całkiem niezłe zastępstwo. Na pewno zasięgów nie będzie miała tak cudownych, ale to jest naprawdę bardzo tania giwera. To jest giwera, która kosztuje niewiele więcej niż magazynek do Tokyo Marui. Więc jako sam dawca magazynków już będzie nieźle. Jedyne gadżety, które pokażę Wam, jak do tego dobrać, to kabury. Oczywiście już nie będę po raz setny pokazywał. To jest kabura udowa. Jest o tyle fajna, że mam tutaj gumę, takie paski gumowane, które sprawiają, że kabura nam nie jeździ wokół nogi w czasie biegania, bo przynajmniej jeździ mniej. No i tutaj kabura, którą sobie rozpinamy i jakby zapinamy ją na giwerze, dostosowując sobie do tego, do wielkości i szerokości naszej klamki i tego, jak głęboko ma do środka włazić. No jakby banalnie proste. Tada! Oczywiście jeszcze trzeba wyregulować pasek. Także to jest kabura udowa, którą możemy sobie dobrać, jakby dopasować do klamki. To jest w zasadzie to samo, tylko że na pas albo na kamizelkę. I tutaj to samo rozpinamy, wkładamy giwerę i zapinamy na giwerze jak najciaśniej, tak żeby sobie to dobrze wyregulować. No i tutaj też pasek sobie jeszcze regulujemy. No i mamy taką, powiedzmy, ogólną, pasuje. Są jeszcze kabury dedykowane, tylko pamiętajcie, że to jest Colt, ale tak nie do końca. I zobaczcie, to jest kabura dedykowana do Colta, do 911. I mało tego, to jest nawet do Colta z szyną Reesa, więc teoretycznie ciut szerzej. Ale niestety kabłąk spustowy w Coltach jest zaokrąglony, a w Hi-Capie jest kwadratowy. I widzicie, to już nie będzie pasować. Tutaj po prostu ten kabłąk nie wejdzie na tyle głęboko, żeby nam się zakliknęła blokada. Chyba że już macie taką kaburę jakąś super wypasioną, profesjonalną i w ogóle, no to można sobie dremelkiem tutaj zaokrąglić kabłąk spustu. Ja zrobiłem tak w swojej poprzedniej Maruice, ponieważ przez lata było ciężko o kabury do High Cap, były tylko kabury do 911.
Ale że mamy już czasy bardziej współczesne, no to nie ma problemu z kaburami dedykowanymi do 911. Tak jak właśnie coś takiego. Tada! Pasuje. Zobaczcie, siedzi bardzo pewnie. I to jest już do tych dłuższych high-cap. Oczywiście, jeżeli ktoś ma wersję 4.3, to również będzie pasować, będzie po prostu trochę dłuższa niż high-capa, ale można sobie albo obciąć, albo nie zawracać sobie tym głowy. Nie ma to i tak zbyt wielkiego znaczenia. W tym wypadku jest tutaj akurat taka kabura typ Fobus na pas z motylem, ale oczywiście możemy tego motyla odkręcić i w to miejsce przykręcić sobie taką konwersję czy przejściówkę na taśmy mole albo na pas, ale taka bardziej zapinana, a nie wsuwana jak to. Tak więc jak widzicie, tutaj kaburka pasuje idealnie, kabura również chyba jest dość budżetowa z tego co kojarzę, ale mamy idealnie pasujący komplet. Oczywiście można to sobie maznąć jakimś sprayem, nie wiem, ze dwie kreski zrobić w poprzek zielony, żebyśmy mieli fajne maskowanie. I z gadżetów to tyle. I pamiętajcie właśnie o tym kabłąku spustowym. Jeżeli dedykowane do klamek kabury, to do high-capy, a nie do 911. Hi-Capa od Golden Eagle'a. 310, 310, 307, 308, 310 FPS-ów. Hi-Capa od Golden Eagle'a 95, czyli prawie kilogramowa klamka, mimo że wody z plastiku. Jeżeli oglądacie nasze filmy, to prawdopodobnie już subskrybujecie kanał, ale żeby nam nie obcinało zasięgów, to oprócz subskrypcji, jeżeli jeszcze nie kliknęliście, to ją kliknijcie właśnie w tej chwili. Ale pod subskrypcją jest taki dzwoneczek, w który trzeba kliknąć. Dawaj dzwoneczek. Znaczy no nie taki, ale jest. I dopiero jeżeli klikniecie w dzwoneczek, to będziecie wtedy na pewno wiedzieli o wszystkich naszych nowych filmach i nic Was nie ominie na kanale. Także klikajcie. Jeżeli ktokolwiek z Was jeszcze nie wie o naszych konkursach, to przypominamy, że co jakiś czas organizujemy konkursy. Konkursy organizujemy na jednym z naszych mediów społecznościowych, czyli na Insta, na Fejsie lub gdziekolwiek indziej. Pic polega na tym, że nie mówimy Wam, kiedy są konkursy i gdzie dokładnie. Musicie sami je znaleźć, wziąć w nich udział, no i wtedy wygrać sobie jakieś gadżety za darmożkę. Nagrody bywają różne, bywają powiedzmy trochę mniejsze, ale bywają też pliki, tak więc warto brać udział w konkursach, tym bardziej, że zazwyczaj są one proste. Tak więc szukajcie, bierzcie udział i zgarniajcie nagrody za darmożkę. Więc jeżeli ktoś nie ma zbyt wiele kasy, a podoba mu się Colt Hi-Capa, co jest w pełni zrozumiałe, ponieważ każdemu powinien podobać się Colt Hi-Capa, no to jest naprawdę bardzo tania i bardzo fajna alternatywa.
Kurde.
Po więcej szczegółów i cenę zapraszamy na naszą stronę internetową, a także wbijajcie do nas na Facebooka, Instagram i subskrybujcie nasz kanał, żeby nie ominęły Was żadne nasze nowości.